Państwo, w związku z nieustannie pojawiającymi się pomówieniami i atakami na moją osobę oświadczam, że w czasie kadencji starosty Sławomira Wąsińskiego w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące szóstego decyzją Komisji Regulacyjnej w Warszawie, ta komisja zajmuje się między innymi zwrotem mienia żydowskiego, dotyczy to bożnicy znajdującej się w Jarocinie, została zwrócona gminie żydowskiej we Wrocławiu z datą wydania do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego roku. W związku z powyższym w wyznaczonym terminie Starostwo Powiatowe w Jarocinie zgodnie z decyzją Komisji Regulacyjnej tę nieruchomość zwróciło. Dalszy los tej nieruchomości zależy, zależał tylko i wyłącznie od decyzji prawowitych właścicieli, czyli gminy żydowskiej we Wrocławiu. W związku z tym oświadczam, że wszelkie pomówienia, które od czasu, kiedy zdecydowałem się startować w wyborach na burmistrza Jarocina, mają za zadanie zdyskredytowanie mnie w oczach lokalnej społeczności. Moim, moi kontrkandydaci od początku tej kadencji posługują się oszczerstwami bo, bądź pod moim adresem, bądź pod yy, partii rządzącej. Ubolewam, że żaden z nich nie przedstawił merytorycznego programu działań, nie opublikował go na przykład na swojej stronie internetowej, jak uczyniłem to ja. Zamiast programu jeden z kandydatów publikował paszkwile, a drugi występuje w spotach reklamowych. Przykro mi także, że moi kontrkandydaci tak bardzo boją się przegranej, że zamiast zająć się sprawami programu dla miasta, zajmują się mną. Pozostaje mi tylko ufać, że wyborcy zdecydują sami, czy wolą kandyda- kandydata skupionego na działaniu na rzecz gminy Jarocin, czy kandydatów skupionych na działaniu na rzecz opluwania innych. O jednej rzeczy powiedzieć. Nierzetelność i jakiekolwiek fałszywe informacje szkalujące moją osobę będę starał się wyciągnąć wszystkie konsekwencje. Sprawa na pewno nie zostanie odłożona sama sobie. Dla mnie szczególnie nieprzyzwoi-, szczególną nieprzyzwoitością jest, że na tydzień przed wyborami osoby, które mówią o sobie, że są niezależnymi
Dobrze.
Próbują w taki sposób e, wpłynąć na wynik kampanii wyborczej.
Ja mam pytanie, bo de facto przekazanie nastąpiło majątku gminy żydowskiej, jak pan był starostą, tak?
To znaczy, nie, znaczy formalnie, na, na,
Formalnie. Pytanie jest takie, czy pan się dalej interesował, co się dzieje z tym majątkiem? Jako starosta wtedy.
ale, ale dlaczego miałem się interesować czymś, co nie było już w dyspozycji powiatu?
Mhm. Czy pan informował o tym kogokolwiek, że nastąpiło przekazanie? Bo w momencie prze...
Co?
Mhm.
To i na sesjach, nie tylko na łamach prasy, proszę odszukać.
Bo my wiemy, w czym się pojawia problem, tak? Problem pojawia się w momencie, kiedy gmina żydowska e, szuka nabywcy dla tego terenu, tak? Żebyśmy dobrze wiedzieli byłej bożnicy i pan wie, kto to kupił.
No ale nie rozumiem pytania, może pan...
Pan Bartosz Martuzalski jest pana krewnym.
No i co z tego? No i co z tego?
Ja się pytam, bo w związku z tym pojawiły się no właśnie takie domniemania, prawda, że pan będąc starostą, wiedząc o tym, że teren został przekazany, kiedy został przekazany i komu został przekazany.
No ale jakie? Gdzie jest moja osoba w, tym, w tej całej układance?
Mhm.
Proszę mi pokazać, gdzie jest moja osoba. Ja, ja panu ułatwię.
Mhm. No nie, ale jest pana rodzina.
No, no, i, no i co z tego?
No więc mówię, no, samorządowiec musi być czysty jak
No, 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 no i co z tego? Czyli moja rodzina nie ma prawa e, prowadzić działalności jakiejkolwiek. Oczywiście nie mówimy o styku samorządowym, bo tego nie ma. Natomiast e, robić interesów, pracować, no przepraszam, ja powiem panu jako dowód, e, że żadne informacje ode mnie nie wypłynęły, e, taki, e, że gdybym nawet poszedł tą ścieżką, jaką pan tutaj sugeruje, że informacje ode mnie by wyszły, to pierwszą informacją, którą powinienem przekazać Bartoszowi Martuzalskiemu, to była taka, że ta działka jest nic nie warta, nic nie warta bez działki, która odcina działkę,
Nie no, ale...
dostęp do drogi.
dostęp do drogi od ulicy Śródmiejskiej. No. Jakoś dziwnie się stało, że tą drugą działkę kupiła inna osoba, bo przecież logika wskazuje, żeby móc coś zrobić na tej działce albo zarobić jeszcze bardziej, to należało pierw kupić tamtą działkę.
Ale to pan wie też doskonale, że osoba, która kupiła jako pierwsza od gminy żydowskiej, miała zapisane w umowie notarialnej, że teren jest ograniczony do pewnej działalności.
To właściciel decyduje, komu sprzedaje, za ile, za co i czy ma, e, i informuje tego nabywcę, że to jest takie tam rozwoju przewidziane, czy nie. Bo, bo my dochodzimy kwestii zupełnie dla mnie niepojętej.
No tak, ja, ja pytam, ponieważ, ponieważ pan... Nie, nie. Ja pytam, ponieważ pan...
Dla mnie właściciel nieruchomości jest decydentem, nie?
pan ale, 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 ale py, panie Janie, ja pytam, dlatego że pan, pan Martuzalski oświadcza pewną kwestię, więc chcę, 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 chcę dopytać, bo czy,
Nie, ale bo... Aha.
Nie, jest.
czy to chodzi o tą sytuację, bo ja nie za bardzo rozumiem, bo, bo teraz tak, bo, bo, bo powiedzmy, na czym my bazujemy.
I moja wiedza,
Teraz pan mówi tak, że Pewne media przygotowują informację dotyczącą tej, tego, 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 o czym pan mówi.
Nie tylko media, bo to jest, to jest od dłuższego czasu, bo...
Dobrze, i osoby opowiadają, więc ja bym chciał uchwycić ten element, o którym...
No właśnie tego elementu, tego elementu nie ma i dlatego Państwu wskazuję, dlatego jestem oburzony na tego typu metody.
Czy to jest to, o czym ja mówię, czy to jest zupełnie o czymś innym?
Bo to są metody, które mają w historii no tak, takie, takie chlubne.
Pan sobie w tej kwestii jako były starosta nie ma nic do zarzucenia.
Ale oczywiście tak. Ale oczywiście tak, no szanowni Państwo, no.